Jak poprawnie zaprojektować grafikę na rozkładówce w różnych typach opraw? Typowa rozkładówka to dwie środkowe strony publikacji w oprawie szytej przez środek grzbietu. W tym typie opraw para stron widzących na rozkładówce jest widoczna jako jedna całość, bez strat na klej, szycie i bez utrudnień widoczności wynikających z ugięcia kart w okolicy grzbietu. Dwie sąsiednie strony, które są jednocześnie widoczne, gdy publikacja jest otwarta na którejś ze stron, nazywamy stronami widzącymi. Potocznie nazywane są one również rozkładówkami. Na potrzeby filmu będziemy używać zamiennie tych sformułowań. Strona nieparzysta, strona w książce o numerze nieparzystym licząc od początku bloku. Znajduje się po prawej stronie otwartej książki. Strona parzysta, strona w książce o numerze parzystym licząc od początku bloku. Znajduje się po lewej stronie otwartej publikacji. W zależności od rodzaju oprawy strony widzące można rozkładać na płasko, dzięki czemu łączone na styku stron grafiki czy zdjęcia są całkowicie widoczne. W przypadku opraw klejonych czy zeszytowych strony rozkładają się z utratą widoczności elementów położonych tuż przy linii grzbietu. Jeśli chcesz, aby grafika w oprawach twardej klejonej i miękkiej klejonej przechodziła płynnie między rozkładówkami, sugerujemy odsunięcie grafiki o 3 mm od wewnętrznej krawędzi strony. Jak to zrobić, pokażemy w dalszej części filmu. Zdarza się, że nasz dział technologiczny otrzymuje pliki do druku, które posiadają nieprawidłowo zaprojektowaną rozkładówkę. Grafika nie łączy się ze sobą, czyli występuje problem z tak zwanym spasowaniem. Przyczynami są najczęściej zastosowanie nieprawidłowego formatu netto oraz nieuwzględnienie 3 mm spadu już na samym początku projektowania. W jaki sposób prawidłowo stworzyć publikację z grafikami na rozkładówkach? Do stworzenia poprawnej publikacji z rozkładówkami polecamy program InDesign. Klikamy Plik, Nowy, Dokument. Wybieramy format projektu, np. A4, czyli 210 na 297 mm. W szczegółach po prawej stronie widzimy format netto naszej strony, czyli format po obcięciu. Uwaga! Tutaj nie dodajemy wartości spadu. Służy do tego okno poniżej. Jeśli projektujemy większą liczbę stron, zaznaczamy opcję Strony widzące. Dzięki temu utworzymy widok rozkładówek. Wpisujemy liczbę stron, np. 8. Ustalamy margines wewnętrzny oraz wymagany spad. W tym oknie wpisujemy 3 mm i wciskamy znaczek łańcuszka obok wartości spadu. To spowoduje utworzenie równego spadu dla każdej krawędzi dokumentu. Klikamy Utwórz. Koniecznie również przejrzyj filmy Jak stworzyć projekt publikacji w prawidłowym formacie oraz spad w plikach przeznaczonych do druku. Linki do nich znajdziesz także w opisie tego filmu.
W opcjach po prawej wybieramy stronę. Widzimy, że stworzyliśmy dokument zawierający pojedynczą stronę pierwszą, prawą, strony widzące, czyli rozkładówki oraz pojedynczą stronę ostatnią, lewą. Przejdźmy zatem na stronę 2-3. W obrębie łączenia stron nie umieszczamy napisów. Jeśli projekt tego wymaga, pojedyncze wyrazy umieszczamy osobno na stronie parzystej i nieparzystej w bezpiecznej odległości od grzbietu, którą wyznacza linia marginesu wewnętrznego. Jeśli chcesz, aby na rozkładówce znajdowała się grafika lub zdjęcie, umieszczamy pojedynczy plik zdjęcia. Pamiętajmy jednak, aby na liniach styku stron nie dawać istotnych elementów. W naszym przypadku jest to twarz. W miarę możliwości przesuńmy grafikę w taki sposób, aby rozcięte zostały mniej ważne detale zdjęcia. W procesie druku możliwe jest milimetrowe przesunięcie stron względem siebie, wynikające z druku, cięcia, szycia czy klejenia stron. Dodatkowo pewne rodzaje opraw nie pozwolą na otwarcie tych stron na płasko, co wiąże się z utratą widoczności elementów położonych przy linii grzbietu. Jeśli już umieścimy na rozkładówce grafikę, nie rozdzielajmy i nie duplikujmy jej. Wykona to dział technologiczny, przygotowując pliki do druku poprzez dobranie odpowiednich parametrów w zależności od rodzaju oprawy. Jeśli natomiast projektujesz publikację pod oprawę klejoną twardą lub miękką i chcesz, aby grafika przechodziła płynnie między rozkładówkami, sugerujemy odsunięcie grafiki o 3 mm od wewnętrznej krawędzi strony. Należy zduplikować grafikę i umieścić w tym samym miejscu. Edycja kopiuj, edycja wklej w miejscu. Wybieramy narzędzie zaznaczenie i zaznaczamy grafikę umieszczoną na wierzchu. Chcemy, aby była ona umieszczona na stronie parzystej, czyli lewej. Następnie chwytamy biały kwadracik na prawej krawędzi zdjęcia i docinamy zdjęcie dokładnie w miejscu łączenia stron. Zaznaczamy grafikę na prawej stronie nieparzystej i wykonujemy tę samą czynność, docinając grafikę w prawo. Teraz oba zdjęcia należy odsunąć o 3 mm od linii łączenia stron. Zaznaczamy zdjęcie po lewej stronie, wybieramy polecenie Obiekt, Przekształć, Przesuń i w okienku poziomo wpisujemy minus 3 mm. Zaznaczamy zdjęcie po prawej stronie, wybieramy ponownie to polecenie i w okienku poziomo wpisujemy 3 mm. Widzimy, że powstał biały margines. Musimy przesunąć kadr zdjęć, aby nie był on widoczny. Zaznaczamy lewe zdjęcie, chwytamy biały kwadracik i dosuwamy kadr do linii łączenia stron. To samo wykonujemy ze zdjęciem po prawej stronie.
Ostatnim etapem jest wygenerowanie prawidłowo PDF-a, którego dostarczymy do drukarni TOTEM.COM.PL. Pomoże Ci w tym film pod tytułem Jak prawidłowo przygotować plik PDF przeznaczony do druku. Link do niego znajdziesz w opisie filmu. Więcej praktycznych porad i filmów znajdziecie na naszej stronie TOTEM.COM.PL w zakładce Poradnik. Mamy nadzieję, że nasze porady okażą się pomocne. Życzymy przyjemnego projektowania.